No to powiem tak, że jesteśmy niesamowicie szczęśliwi, że tyle Państwa tu jest. Przyszli, jak już powiedział Zbyszek Sejwa, i ważni politycy, i ważni ludzie z innych dziedzin miasta, ale też widzimy nie tylko w tym gronie zaproszonych przez nas imiennie osób, ale również wśród publiczności wiele znamienitych nazwisk. Widzimy też wielu mieszkańców, na których można zawsze liczyć przy każdej okazji, ale też twarze nieznane i z tego powodu jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Dyrektor teatru pan Jan Tomaszewicz, pan prezydent Tadeusz Jędrzejczak, pani poseł Elżbieta Rafalska, radny Artur Radziński, przewodniczący Rady Miasta Krystyna Sibińska, wiadomo, były prezydent, teraz senator Henryk Maciej Woźniak, przedsiębiorca Arkadiusz Rzechociński i szef tego pięknego przybytku Zbigniew Sejwa.
To jest uporządkowanie finansów Gorzowa. Ponieważ w ciągu ostatnich 2 lat budżet miasta i finanse miasta uległy gwałtownemu zepsuciu, co spowodowało bardzo poważne perturbacje finansowe naszego miasta i w związku z tym to jest najważniejsze zadanie, które stoi przed nami na najbliższych kilka miesięcy i dopiero wówczas, jeżeli będzie uporządkowany budżet, będą szanse na finansowanie różnych przedsięwzięć, będzie można mówić o innych działaniach. I sprawa druga, co wydarzy się w mieście w ciągu najbliższych 3-4 lat, bo na taką długość lat kadencja opiewa w Polsce, to najważniejszą rzeczą będzie to, że w Gorzowie powstanie ponad 4000 nowych miejsc pracy. Z tego też względu najistotniejsze dla miasta będzie stworzenie dla tych inwestorów, którzy te miejsca pracy będą tworzyli, odpowiednich warunków, nie tylko do inwestowania i prowadzenia działalności gospodarczej, ale co jest jeszcze istotniejsze, Gorzów w tym roku zwiększył liczbę swoich mieszkańców o 1,9%. W związku z tym należy stworzyć warunki do tego, żeby kolejni mieszkańcy Gorzowa pozostawali w Gorzowie. I sprawa druga, żeby nowi mieszkańcy do Gorzowa przybywali, którzy z Gorzowem będą łączyli swoją przyszłość nie tylko w nowych fabrykach, ale w filharmonii, w innych jednostkach i instytucjach, które w Gorzowie będą powstawały.
Zapoznając się z sytuacją finansową miasta i oceniając stan zadłużenia, nie postrzegam go tak aż dramatycznie, panie prezydencie, zadłużenie na poziomie 30%, jeżeli weźmie się pod uwagę, że to ustawowe zadłużenie do 60% dochodu miasta jest ustawowo określone.
To nawet jeżeli stwierdzimy, że sytuacja trudna, to nie na tyle dramatyczna, żeby snuć wizję rozwoju miasta, zakładając, że przychody miasta z roku na rok mimo wszystko wzrastają. Oczywiście rozwój nowych technologii, rozwój inwestycji, infrastruktury drogowej jest niezwykle ważny, ale jeżeli chcemy przyciągać tu cennych inwestorów i chcemy mieć inwestycje nie tylko takie produkcyjne, ale w nowych technologiach, a więc dobrze płatne miejsca i dające rozwój, to po prostu musimy mieć też kadrę, musimy mieć kierunki techniczne, a więc musimy mieć gorzowską uczelnię o wysokim poziomie.
Taka właśnie będzie.
Z pewnym zdziwieniem wysłuchałem opinii odnośnie sytuacji ekonomicznej naszego miasta, dlatego że jeżeli sytuacja budżetu miasta jest zła, to ja zupełnie nie rozumiem, dlaczego na ostatnich sesjach podejmowane były decyzje, nie z moim udziałem, nie głosowałem za tym, żeby podejmować dodatkowe zobowiązania, takie jak na przykład wydatkowanie na imprezę, która niekoniecznie przyniesie naszemu miastu efekt promocyjny na poziomie 17 milionów złotych.
To niech to będzie ta pierwsza piątka. 5, 10, 15. Bardzo proszę, spróbujmy jednak wejść w tą przyszłość, bo o tym jest debata.
Nie, to jest bardzo ważne, bo to akurat będzie rzutowało w perspektywie najbliższych 5 lat na budżet Gorzowa. Proszę też zwrócić uwagę na to, że najbliższe 5 lat to będzie spłata wielkich kredytów na wielkie inwestycje. Te najbliższe 5 lat do 2013 roku to będzie ostatnia szansa pozyskania pieniędzy unijnych, jeżeli miasto nie będzie skutecznie o te pieniądze aplikować, jeżeli nie będzie takiej koalicji radnych, parlamentarzystów, prezydenta, radnych wojewódzkich, to wtedy będzie problem z rozwojem naszego miasta. W perspektywie lat 10 widziałbym konieczność zakończenia, konieczność ostatecznego rozwiązania problemu lotniska pod Gorzowem, dlatego że lotnisko dla naszego miasta jest potrzebne. W tym względzie trzeba większej aktywności i większej spójności w działaniu. W dłuższej perspektywie bez wątpienia musimy brać pod uwagę to, że kluczem do rozwoju naszego miasta jest powstanie Akademii Gorzowskiej i w perspektywie uniwersytetu. A w międzyczasie, w perspektywie lat 5-10 powinniśmy absolutnie zmienić Śródmieście Gorzowa, dlatego że ono przez ostatnich kilkanaście lat w niewielkim stopniu się nie zmienia.
5, 10, 15. Po pierwsze plan, dobry plan na to, żeby zrobić Gorzów miastem przyjaznym, miastem takim, gdzie mieszkańcy będą się czuli dobrze i będą goście się czuli dobrze. Żeby tak było, to po pierwsze musi być dobra edukacja, po pierwsze muszą być dobre warunki do realizowania swoich marzeń, czyli do pracy, pracy w dobrym zawodzie, dobrych, płatnych posad. Po trzecie musi być miejsce na relaks, na odpoczynek, na spędzanie czasu z rodziną, z dziećmi. Dlaczego edukacja? Dlatego, że mam wrażenie, że mówimy bardzo dużo, wszyscy, jak jesteśmy tutaj razem, mówimy o tym, że jest potrzebna akademia. Mówimy, nie działamy.
W perspektywie 5 lat uważam, że powinniśmy w mieście uporządkować centrum, centrum szeroko rozumiane.
A więc te dwie dzielnice historyczne, Śródmieście i Nowe Miasto. Rewitalizacja Nowego Miasta, ona w jakimś stopniu już się przecież dzieje, powinna być kontynuowana w sposób dynamiczny, ale kompleksowo, z zagospodarowaniem podwórek, zielone podwórka, które stworzą miejsca do zabaw, place zabaw dla dzieci, do parkowania dla samochodów, uporządkują garaże, budy itd., itd.
To już się dzieje.
Odbudujemy zieleń przydrożną, która połączy poprzez właśnie zieleń przydrożną zwarte kompleksy, duże parki, znikną te wiśnie, które połamane sterczą od kilku lat, nie wiedzieć po co. Oś północna komunikacyjna Śródmieścia to trasa Estkowskiego, Kosynierów Gdyńskich. Wtedy mają sens ciągi komunikacyjne, kiedy one są spójne. Jeżeli z jednej strony jest ciąg dwujezdniowy, a wpada w jedną jezdnię, to oczywiście powoduje to niedrożność, dlatego trzeba by systematycznie Kosynierów Gdyńskich i Estkowskiego poszerzać.
Jeżeli nie będzie jedności w budowaniu czegoś dla miasta, a nie dla opcji politycznych, to w tym mieście nie będzie tego, o czym mówimy. Nigdy nie będzie. Ja mogę powiedzieć w ten sposób, na przykładzie, bo jeżeli chodzi o mój kierunek, to chciałbym, żeby była w Gorzowie wyższa uczelnia, żeby Gorzów był miastem akademickim. W Słubicach już widać akademickość, a w Gorzowie tego w ogóle nie widać. I gorzowska uczelnia jest kojarzona ze środowiskiem PiS-u. Ja jestem akurat zupełnie daleko od PiS-u i to nie jest moja opcja polityczna, natomiast połączenie wszystkich sił, ja to daję przykład, jestem politycznie, można powiedzieć, po drugiej stronie, ale wszystko bym zrobił i wszystko bym oddał, żeby w Gorzowie była wyższa uczelnia. Moi szanowni przedmówcy, połączcie siły, bo ja ani nie będę politykiem i nie będę nigdy ani radnym, ani prezydentem. Natomiast chciałbym to miasto kochać dalej. A przyznam szczerze, że ciężko mi, mojemu 16-letniemu synowi, tłumaczyć moją miłość do Gorzowa.
To jest takie dziwne miasto, moim zdaniem, że właściwie wszystko w tym mieście mamy, jeśli chodzi o kulturę. Mamy mnóstwo instytucji, chyba więcej albo i najwięcej z innych tej wielkości miast w Polsce. Mamy 7 instytucji miejskich, 3 marszałkowskie, ale jak gdyby te wszystkie instytucje i ludzie kultury, i artyści, którzy tu mieszkają, nie potrafią wygenerować z siebie jakichś kreatywnych, wielkich wartości. To tak się składa, że to coś powoduje, że pewna atmosfera w tej kulturze, że pewne stwarzanie warunków dla tej kultury i sztuki jest takie, że właśnie do tej pory Gorzów jako jedno z ostatnich miast nie doczekał się porządnej imprezy, jakiejkolwiek, już nie mówię, czy to ma być wysoka sztuka, wysoka kultura, czy niska, ale takiej, która Odbija się echem w całej Polsce. Nie doczekał się galerii, która odbija się echem gdzieś w Polsce. Nie tworzą to artyści tacy, którzy są znani gdzieś w Polsce. Mnie to boli, bo właśnie tak samo jak tu kolega, urodziłem się i wychowałem w tym mieście i chciałbym, żeby to miasto błyszczało na zewnątrz. Także uważam, że przede wszystkim wyższa uczelnia, intelekt, restrukturyzacja instytucji kultury, to by można było na ten temat mówić, ale uważam, że jest konieczna w tym mieście taka przemyślenie, jak ta kultura ma działać.
W Gorzowie najważniejszą sprawą jest rzeka. Zadziwiające jest dla mnie, że to miasto odwraca się od tej rzeki. Na całym świecie dlatego powstawały miasta. Miasta powstawały nad rzeką. To rzeka jest źródłem życia, rytmu życia, intelektu i wszystkich rzeczy, które się dzieją w mieście. Tak jest naprawdę. Proszę pojechać 100 kilometrów stąd do Berlina i zobaczyć, gdzie się największe życie dzieje. Artystyczne, kulturalne, nad rzeką. To jest metafizyka, to jest magia, to jest coś udowodnione. Ja chciałbym za 5 lat przyjechać do tego miasta, nie, albo przypłynąć łódką i gdzieś, żeby była marina, żeby można było w cywilizowanych warunkach spędzić czas. Mówimy o akademii, tylko proszę mi powiedzieć, czy będziemy kształcić tutaj studentów i oni będą wyjeżdżać? Czy tak jak teraz intelektualnie to, co powiedział dyrektor Sejwa, kształcimy gdzieś młodych ludzi, a oni wychodzą. Tego się nie wstydzimy, bo gdzieś kultura jest dość dobrze stoi w Gorzowie i oni wychodzą do innych ośrodków i świecą wzorem, że potrafią się zachować w teatrze, w galerii, na koncertach jazzowych, ale nie zostają tutaj. Gdzie jest fundament, gdzie jest podstawa, że tak jak powstanie akademia, to co zaproponujemy dla studentów, co zaproponujemy dla pracowników, gdzie stworzymy coś takiego jak dynamika tego miasta.
Ja, proszę Państwa, myślę, że z przedmówców jestem jedyną osobą, która na PWSZ-cie kończyła studia. Miałem możliwość na PWSZ-cie studiowania. Później Uniwersytet Szczeciński, Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Teraz wybieram się do Warszawy, także jakiś tam przegląd tych uczelni mam. I powiem Państwu szczerze, jestem zadowolony z tego, że studiowałem w Gorzowie, ale przepraszam bardzo, dumny nie jestem, bo to nie jest uczelnia na najwyższym poziomie. Proszę Państwa, ja przepraszam za takie ostre słowa, ale czuję się zobligowany do tego, żeby to powiedzieć, bo mam jakiś przegląd innych uczelni. Podstawą do tego, żeby miasto... Żeby, no byłem średnim studentem. Proszę Państwa, to nie o to chodzi. Najważniejsza jest rzecz taka, że pamiętajcie, że przyszły Gorzów będą tworzyli przyszli ludzie, przyszli mieszkańcy. Ludzie, którzy muszą być wykształceni, którzy muszą cokolwiek o tym Gorzowie wiedzieć, mieć pomysł na Gorzów. Pamiętajcie o tym, że dobra uczelnia determinuje przede wszystkim rozrywkę. Proszę zobaczyć, co się dzieje w Zielonej Górze, Zagłębie kabaretowe. Proszę zobaczyć na Poznań, jakim jest miastem studenckim. Jest to Uczelnia chociażby UAM jest w mojej ocenie, no, jest to dużo, dużo starsza uczelnia, jest bardzo dobrą uczelnią. Ale odniosę się, bo możecie Państwo zarzucić, że Gorzów ma świeżą uczelnię. Proszę zobaczyć na Collegium Polonicum w Słubicach. Collegium Polonicum jest małą uczelnią, ale jest naprawdę bardzo dobrą uczelnią.
Dobrego zarządzania miastem. Ja przypomnę tylko chociażby jubileusz miasta, który miał być okazją do, tak powiem, mógł być okazją do integracji społeczeństwa, integracji politycznej, do inicjatyw i tak dalej, do promocji miasta, a był wielkim piknikiem zorganizowanym przez władze dla mieszkańców, że się pobawili trochę. Podobnie pamiętacie Państwo obronę Placu Grunwaldzkiego? Tam powstała naturalna grupa ludzi aktywnych. To należało, jak to się mówi, to pochuchać, podmuchać, podlewać i niech się rozwijają, tak dalej. Zostali, panie prezydencie, przepraszam bardzo, ale nazwani warchołami, no, awanturnikami. I co? Plac stoi, a gdzie by ta kapsuła dla potomnych by stała, gdyby ja nie zainicjował obrony tego placu? No gdzie by stała? Nigdzie nie było miejsca. Tam by kino stało, no. A kino jest, plac jest i tak dalej. A niedawno obrona fontanny. No przecież pani prezydent Slarka dałaby się porąbać za ten granit pomarańczowy, prawda? A w końcu się okazało, że problemu nie ma, ale jak chcecie piaskowiec, to nie będziecie mieli gdzie srać. No i
Chciałbym jako stary architekt, urbanista, pracujący też w administracji przez wiele lat szczebla wojewódzkiego, zapytać kandydatów na prezydenta, czy nie widzieliby potrzeby dla tak znaczącego ośrodka, jakim jest Gorzów, reaktywowanie pewnych służb urbanistyczno-architektonicznych. Chodzi mi konkretnie o miejską pracownię urbanistyczną, która rozwiązałaby wiele problemów i również o stanowisko architekta miasta. Dzisiaj pan prezydent miota się między decyzjami, zaprasza różnego rodzaju partnerów z kraju do uczestniczenia w konkursach, którzy nie mają rozeznania, jak się nazywają ulice nasze, jaka jest struktura tego miasta, nie zaglądają na podwórka i zafundowali nam kit w postaci szwa kłodawki, który miałem przyjemność przewalić, przepraszam, przyznaję się do tego, jako członek Miejskiej Komisji Urbanistyczno-Architektonicznej i również niestety ten piękny konkurs międzynarodowy z udziałem Tajlandczyków i innych Chińczyków, niestety jest to wizja za lat 50, szanowni państwo.
No a pytanie jest takie właśnie, no, co Państwo zamierzają, czy rzeczywiście będzie taka okazja, żeby mieszkańcy mogli częściej i właśnie nie na takiej sali, gdzie no, tutaj nie ma warunków, żeby nawet się dobrze
Częściej się wypowiadać, spotykać z władzami miasta. Rozumiem.
Dziękujemy bardzo.
wypowiedzieć.
Jaka jest szansa na to, żeby ściągnąć tych młodych ludzi, jeżeli u nas nie ma żadnej perspektywy na pracę, bo fabryka, którą się chwalimy, oferuje 1500 do 1800, 800 zł dla człowieka, który zna biegle 3 języki, nikt za takie pieniądze nie przyjedzie do miasta. No to jak i czym chcecie tych młodych ludzi, kapitał ludzki tutaj zachęcić do przyjazdu do Gorzowa, jeżeli w administracji też nie zrobią żadnej kariery w tym mieście, ponieważ tak bardzo apolityczny samorząd, od wielu lat są te same osoby, które pewnie budowały kiedyś struktury partyjne z obecnym prezydentem.
Dziękuję bardzo. Ja się nazywam Łukasz Grzesiak, jestem urbanistą i trochę spojrzę na to z pozycji outsidera, ponieważ właśnie ja jestem przykładem człowieka, który 4 miesiące temu się wprowadził do Gorzowa.
Brawo!
Mam nadzieję, że to nie był zły wybór. W tej kartce napisane to marka Nowa Gorzowa, która jest wykreowana jako Gorzów Przystań. W czym się ta przystań wyraża? Dla mnie, jako dla młodego człowieka, jaki jest genius loci miasta, jaki ma być ten duch miasta, czym on się ma wyrażać i jaki jest pomysł na miasto? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie to skoro często są jakieś niesnaski pomiędzy prezydentem a Radą Miasta, jaki jest pomysł na wieloletni plan poziomu rozwoju, dywersyfikacji usług w mieście, bo to jest problem. Proszę zauważyć, że upadły 2-3 zakłady swojego czasu w mieście i zaczęły się całe problemy dotyczące bezrobocia w Gorzowie.